Już w starożytności zdawano sobie sprawę z tego, że dokładne pomiary pozwalają tworzyć najbardziej skomplikowane konstrukcje. Piramidy egipskie są tego doskonałym przykładem. Znajdujemy w nim rysunki, które świadczą o kluczowej roli metrologii w pracach budowlanych. Z tamtych czasów wywodzą się też pierwsze wzorce długości.
Aby móc przeżyć, człowiek musiał nauczyć się mierzyć m.in. odległość, prędkość, masę, czas czy temperaturę. Początkowo za pomocą zmysłów i w odniesieniu do umownych jednostek. Rozwój techniki wymusił jednak konieczność ujednolicenia jednostek miar. Dziś bez pomiarów trudno wyobrazić sobie przemysł, transport, handel, a także naukę.
Po dziś dzień zastanawiamy się, jak za pomocą prostych przyrządów, prostych technologii można było wznosić takie obiekty jak piramidy egipskie i stąd wypływa taki jeden prosty wniosek. Niezależnie od tego, czym się mierzy, trzeba wiedzieć, jak mierzyć, trzeba mieć wyobraźnię, aby zrealizować te zamiary, które się gdzieś tam w głowie ma.
Dziś świat mierzymy m.in. w sekundach, metrach, kilogramach czy amperach. Powstało wiele nowych metod i narzędzi pomiarowych, a wielkości, które jeszcze niedawno trudno było zdefiniować, stały się możliwe do zmierzenia. Dzięki temu jesteśmy w stanie zajrzeć do mikroświata, zmierzyć bakterie czy strukturę materiałów.
Współczesna metrologia to tysiące kilometrów, to tony, ale również mikrogramy, nanogramy i nanometry, bo współczesna metrologia to również metrologia, która opatrzona jest przedrostkiem nano.
Wzorce tworzone w laboratorium Głównego Urzędu Miar są wykorzystywane m.in. w przemyśle motoryzacyjnym, lotniczym i produkcyjnym. Mała pomyłka w dziesiątkach częściach milimetra skutkuje bardzo dużymi stratami materiałów.
Co to znaczy mierzyć? Mierzyć znaczy porównać. Porównujemy, korzystając z takiego wzorca państwowego metra, na którym realizujemy definicję jednego metra przy pomocy częstości laserów. Te lasery, które wywzorcowane tutaj, pozwalają nam mierzyć na przykład na takich stanowiskach płytki wzorcowe, proste obiekty geometryczne, pozwalające, jakby fizyczne obiekty geometryczne pozwalające mierzyć długość.
A to już najdłuższy korytarz geodezyjny w Polsce. Odchylenie od linii prostej na całej długości nie przekracza tu 1 milimetra. Niewiele krajów może poszczycić się takim stanowiskiem pomiarowym.
50-metrowy korytarz geodezyjny, bo tak go potocznie nazywamy, jest najprostszym 50-metrowym odcinkiem w naszym kraju. Ja zawsze dodaję, jednym z niewielu w Europie. Teraz potrzebujemy dokładniejszych pomiarów, stąd był pomysł na zbudowanie komparatora interferencyjnego. Wzorcem odniesienia jest oczywiście interferometr laserowy, a dokładność, jaką uzyskujemy, to jest setne części milimetra.
Dzięki metrologii żyje nam się lepiej, wygodniej, bezpieczniej. Pomiary wykorzystywane są w wielu dziedzinach naszego codziennego życia, ale idąc do sklepu, kupując towary, nie zastanawiamy się nad tym, jak skomplikowany jest system metrologii i za pewnik przyjmujemy precyzję urządzeń pomiarowych.
My jako konsumenci, przychodząc do sklepu, robiąc zakupy każdego dnia, odmierzamy sobie określoną ilość i w zasadzie dla nas też nie jest ważne, czy ja wziąłem kilogram cukierków, czy jakiegoś innego artykułu. Ważne jest, jaka zostanie naliczona opłata za ten towar, który właśnie sobie nabyliśmy w sklepie. I tutaj odpowiednie organy, nasza administracja terenowa czuwa nad tym, aby te urządzenia działały poprawnie i żeby te ceny, które uiszczamy za te artykuły, były adekwatne do tej ilości materiału, czy towaru, która została odmierzona.
Nie mniej ważny od pomiarów długości czy masy jest też pomiar czasu. To on wyznacza rytm naszego dnia i pozwala ustalić na przykład dokładny rozkład jazdy pociągów. Nie o szwajcarskiej, a kieleckiej precyzji będziemy mogli mówić, kiedy do stolicy regionu trafi jeden z najdokładniejszych zegarów świata. To właśnie on pomoże Głównemu Urzędowi Miar określać oficjalny czas w Polsce.
W tym momencie został nadany sygnał czasu do Polskiego Radia i z tym właśnie sygnałem możemy kojarzyć sobie bezpośrednio pomiary czasu, ponieważ słysząc ten sygnał w radiu możemy spojrzeć na zegarek, nastawić zegarek, wiemy, że jest godzina 10. Natomiast współczesna gospodarka, społeczeństwo cyfrowe potrzebuje wyższych precyzji, dokładności, wiarygodności czasu. Dlatego dystrybuujemy czas, tak jak ten sygnał akustyczny generowany fizycznie w Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar. Tak samo dystrybuujemy czas urzędowy za pomocą nowszych technologii, serwerów czasu, dedykowanych połączeń światłowodowych na potrzeby na przykład bankowości elektronicznej, rynków finansowych, energetyki.
Taka dokładność z pewnością jest niezbędna do bezpiecznego sterowania lotem statków kosmicznych, a od jakiegoś czasu również wykorzystywana w systemie GPS, systemie, z którego możliwości korzystamy intensywnie w codziennym życiu. Jest niezmiernie przydatny w nadzorowaniu transportu. To nie tylko kwestia rozkładu jazdy, ale również kwestia organizacji dostaw towarów.
Za nami stoi serce Laboratorium Czasu i Częstotliwości. To jest atomowy wzorzec czasu i częstotliwości, zegar maser wodorowy, który ma taką dokładność, że mógłby się pomylić o jedną sekundę, gdy pracował przez 20-30 milionów lat. Tyle tylko, że te sekundy ma albo coraz dłuższe, albo coraz krótsze, więc trzeba je korygować i razem z takim urządzeniem do sterowania skalą czasu tworzy źródło czasu urzędowego w Polsce.
Tu w Głównym Urzędzie Miar można zmierzyć wszystko: czas, masę, nawet energię elektryczną. W tych laboratoriach zapadają najważniejsze decyzje dotyczące bezpieczeństwa i jakości naszego życia.
W erze wzorców kwantowych mierzymy ze skalą precyzji dostępną w ściśle określonych warunkach.
Wypracowaniem jeszcze dokładniejszych i nowocześniejszych metod pomiarowych będą zajmować się naukowcy w Świętokrzyskim Kampusie Laboratoryjnym. Dołączą do grona 1600 metrologów pracujących w polskiej administracji miar.
Za 2 lata tu w Kielcach będzie bić serce polskiej metrologii. Na tej 11-hektarowej działce powstanie 6 nowych laboratoriów, które mają być gospodarczą dźwignią regionu. Nowe inwestycje, miejsca pracy i badania naukowe. Na długą listę profitów liczą naukowcy, samorządowcy i przedsiębiorcy. Tę datę warto zapamiętać. 2023 rok to początek zmian na technologicznej i innowacyjnej mapie regionu.
Takie powzięliśmy zadanie, żeby wykorzystać jak najbardziej potencjał Głównego Urzędu Miar także dla rozwoju regionu świętokrzyskiego i rozwoju całej Polski. Tego typu instytucje, jak na przykład niemiecki PTB, stały się impulsem do rozwoju gospodarczego, do kreowania nowych innowacji i także do tego, że wokół laboratoriów na przykład niemieckiego PTB chętnie inwestowali zagraniczni potentaci, duże konsorcja, duże firmy z obszaru innowacji.
To jest duża szansa, żebyśmy mogli kształcić takich fachowców, którzy znajdą zatrudnienie w Głównym Urzędzie Miar i takie potrzeby kadrowe już są i my szykujemy takich studentów, jest Katedra Technologii Mechanicznej i Metrologii i będziemy starali się, żeby takich specjalności, kierunków powstawało coraz więcej. W rozwoju każdej uczelni ważne jest prawda, dobro, piękno. Ja bym dodał do tej triady jeszcze pomiary.